Cześć, przychodzę, żeby pokazać Wam nową, obłędną kolekcję. Mam na sobie sweter Tobi w kolorze taupe. Oprócz tego koloru macie jeszcze kremowy i jasny beż. Sweter Modi już znacie, teraz dwa nowe kolory, szary i kremowy. No dobra, ja tu o swetrach, ale czy widziałyście te spódniczki? Powiedzcie, czy one nie są obłędne? Mamy dla Was jeszcze nowe oversize'owe marynarki w trzech ponadczasowych kolorach: brązowym, czarnym i beżowym. Mamy też coś dla miłośniczek kompletów sweterkowych, w składzie którego znajdziecie wełnę oraz angorę. Słuchajcie, to jest dopiero połączenie wygody i stylu. Krótka oversize'owa marynarka i proste spodnie na gumce z dresowego materiału. To właśnie komplet Lois. Następnie zestaw Bina, który również zachwyci Was swoim miękkim materiałem. Przed Wami bluzka Sora z półgolfem, marszczeniami po bokach i przepięknymi, charakterystycznymi różami na rękawach oraz satynowa spódnica, czyli połączenie idealne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, buziaki i do zobaczenia.